Geralt zaprasza na w żyć chędożone przygody Purposa. Pozdrawia Jacek Rozenek. Bywaj.
Hej, tu Madzia, witajcie w grze Left four Dead dwa. Zaczynamy dodatkowe mapy do gry, a ze mną jest po kolei Virious, Vertez
Siema.
Siemanko!
i Purpose.
Hello!
Tak, e, mam dzisiaj męską ekipę, oni mają e, mnie, <laughs> że tak powiem, i lecimy.
A Purpose jest dużym, brzydkim czarnuchem.
Ej, odczep się, też jestem czarna.
Nie chcę nic mówić, ale czarni w filmach giną pierwsi.
Ale nie duża i brzydka. <laughs>
Haha! Ej.
Vertez, nie pchaj mi się, będziesz potem jęczał, że cię bije.
Czekaj, a, a jest włączony ten? Friendly Fire?
Lepiej nie próbuj.
No zobacz.
<laughs>
Tak, Virious dostał.
No dzięki. Ej, czemu ty zawsze na mnie sprawdzasz takie rzeczy?
No.
No what the fuck?
Bo lubi.
Kto chce gitarę? Virious.
Gitarę.
Czemu ja? Basowa chociaż?
No dosłownie masz, chodź tu.
O, ja chcę gitarą zabijać,
Nie na swoje.
Chyba
super.
To nie jest basowa.
nie. Ja, ja wolę moje dwie niż gitarę.
O, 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 o.
Serio.
Flacha, mam, mam flachę.
O. Aha.
Mołotow cocktail.
Okej. Left.
A, dzień dobry, kobieta.
Wow, tu jest dużo brzydkich. Rzucaj, rzucaj tego koktajla! Gdzie wyście pobiegli?
Nigdzie my zostaliśmy, to ty pobiegłeś.
Zawróćcie!
<laughs> Splitter, splitter!
Aaaa!
Ja sobie gradałem jaśniej, bo no nieważne.
No, zablokowałem się! Dobra.
Ojciec ty mój, do czego ty doszedł?
Jezus Maria, chwila przerwy w, w graniu i kurna...
Virious, wracamy do starego systemu. Ochraniaj mnie! Żyk, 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 żyk.
Oj, Madzia padła.
Madzia zabiła Spittera.
Nie, Madzia padła, to taki joke'a z mnie. <laughs> Jak się bawicie, bo ja sobie fajnie tu zwiedzam.
<laughs>
A ja sobie fajnie morduję, czyli to, co lubię, nie? O, siema, siema, nie mamy.
A, widzę, że skill jakiś tam jest.
Okej. To ciśniemy na dół?
Nie ma tu lepszych broni, że się tak zapytam. A państwo co w kuchni przy garach stoicie? Już po obiadku?
Jeszcze nie ma, spokojnie.
Noc jest.
Magda Gessler?
Nie, ten, Wojciech Amaru.
Idziemy razem, tak? Dobra, idziemy za Magdą.
Zieloną skórę ma trochę, to nie świeże mięso było.
I za Vertezem. Gdzie ten Vertez? Co ten Vertez, no?
Ej!
O Jezu, a to co za paskuda?
Enderman! Ej, czemu ja mam Endermana tutaj?
Rany boskie.
Ej, shit, on ma skin Endermana u mnie.
Okej.
<laughs> U mnie nie. Coś ty ściągnął.
Nie, bo, nie, bo ja nagrywałem kiedyś Minecrafta z jakiegoś dodatek w Left four Deadzie, nie? I to, to się mi wgrało automatycznie.
Trzymajmy się razem! Stay together!
Ej, nie, nie wierzę i będzie śmiesznie, dobra.
No pewnie. <laughs> Tak, standardowa zagrywka Magdy.
Madzia?
Okay. <laughs>
Ej!
Rzucić w przyjaciela czymś wybuchowym, a potem strzelać do tego.
No a jak? Ała.
Standardowe.
O, świetnie.
Au.
Au.
Spoko.
No i co?
Dlaczego to się nie otwiera? A którędy do domu?
<clears throat> Którym się tu sprintuje? Czy to tam?
Tak, im skopię poręcz, że nie będą wiedziały, którędy na górę.
Nie pamiętam. Czekajcie, bo tu mnie nie było.
Okej.
Słyszę masturbatora.
Czekaj.
Właśnie to.
<laughs>
Ej, uwaga, pająk!
Zdejmijcie to ze mnie.
Poszło.
Dlaczego zawsze na mnie ten zboczuch skacza?
To ja mam tak...
Hunter też.
Joki!
Ej, to...
Ach, ocaliłem cię, Boże, jak za starych dobrych czasów.
Och, dziękuję.
Madzia?
Ej, halo!
Mogę na tobie przed... Co jest?
Czekajcie, bo
Vertez, gdzie ty?
O kurna, ej!
Verteza nie widzę.
Aha! <laughs> Zobaczcie, co z Vertezem się dzieje.
Że ta lina tego służy, a to się powiesiłem na niej.
<laughs>
Ale byłeś bardzo spokojny, to trzeba przyznać.
Boże.
<laughs> Tak, ha, halo,
Tak, no.
Vertez.
Ej, halo.
przepraszam, czy ktoś może mi pomóc?
Ej,
Oj, sorry.
Ej, myślę, że jakbyś...
Vertez tu już z nami nie może wytrzymać, że aż się wieszasz.
Ja myślę, że jakbyście wisieli na linie, też byście nic nie mówili.
<laughs>
No, yy, Virious to zawsze się da.
Ja się zawsze wydzieram, to prawda, no. Jak mała dziewczynka, to jest dobra taktyka.
Muszę trochę jeszcze ściszyć dźwięk. Aj, biją mnie, biją mnie, biją mnie, biją mnie, biją mnie. Wiszę? Nie, nie wiszę.
Gdzie? Rany boskie.
Po prostu mnie atakuje dużo zombie.
Ej! Co?
A ja sobie poszłam tak do przodu. W ogóle y, orientuje się ktoś w znaczkach, czy tutaj jest jakiś safety house czy coś?
Czy cokolwiek?
Charger gdzieś idzie.
Chargera słyszę, no.
Virious to twój przyjaciel.
Dajcie mi chwilę, bo muszę ściszyć.
Hej, ej.
Charger? Czy ja słyszę gdzieś łomoty tanka?
E, Vertez umiera! Vertez umiera!
Vertez, dlaczego nie żyjesz?
Pomóż graczowi Vertez.
E, mam
What?
Gdzie jest Vertez?
o, e, Figzaka,
No, no, w grobie.
Dobra, już widzę, gdzie on jest.
Pomóż teraz mi!
Czekajcie, idę po niego.
Bo ja próbowałem ratować Verteza.
Virious!
Zawracajcie!
Osłaniaj mnie!
No wróćcie!
O kurna, czekaj.
Purpose, dlaczego nie żyjesz?
bo lubi.
Właśnie widzę. Idź, Purpose, ocalać się, podnoszę Verteza.
Idę właśnie.
Dzięki.
Aaaa.
Pomóż wstać graczowi Purpose.
Do...
Dobra, Madzio.
Podnosili towarzysza. Wstawaj.
Dobra. Spadaj, człowieku. Martwy.
Dobra, ja się muszę uleczyć.
Te bronie są złe.
Dobra, weźcie mnie, kto pilnuj, bo ja się leczę.
Czekaj, ja tu pilnuję, bo tutaj też się kolega leczy. Wow, w jakiej krwawej kałuży stoisz.
Jak się leczyło?
Dobra, Vertez, lecz się.
Dobra.
Dobra.
Dobra, chronimy Verteza. <laughs>
Kółko różańcowe?
Drużyna A normalnie.
Nie, ja uważam, że jesteśmy pro e, drużyną, <laughs> która poradzi sobie z
No ba.
Ja zobaczyłem minecraftowe mopki, to nie mogę wytrzymać ze śmiechu.
każdą.
<laughs> To mnie zniszczyło. Nie.
Weź wymiociny boomera.
Myśmy z Magdą grali, kurna, po prostu w jedną tylko Minecraftową, z tego co pamiętam.
Co? Dobra.
No, bo chyba jedna tylko była.
Deathcraft.
Którędy to?
Myślę, że musimy się cofnąć. <laughs> Bo tu na przykład jest wejście do sklepu, nie wiem, czy ktoś zauważył.
Nie.
Uwaga!
No, otworzyłeś.
<laughs> Gdzie ucieka z tym?
Au.
Oj!
Jaki sprinter za wami pobiegł w ogóle, lol.
To mi wyleciał, ja patrzę, jakiś czarnuch za
Vertez, chodź.
O, w końcu dobra
strzela.
Wow.
giwera.
O, jest sklep?
Je.
Pięknie. Uwaga, za wami!
Co za...
Wow!
Co tam macie?
To Suzy? Suzy, I think.
Vertez.
Uwielbiam tę broń.
Nie napataczaj się.
Uwaga.
E, nie strzelajcie do mnie, co?
Ej,
Ła!
Coś się dzieje w ogóle, rany boskie.
Dobra, a nie to
Vertez, chodź sprawdzimy, czy jest friendly, friendly fire w ogóle.
Wow!
jest.
No to pałują mnie.
Wow, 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 wow. Biegniemy pomóc wirusowi.
Bo dlaczego Virious teraz nie żyje?
Ja mnie zabił ostatnio.
Jezu, zostawić was na pięć minut.
No Charger mnie klepie.
Ktoś mnie chroni?
O Boże.
No tu masz kibelek taki obok, on cię ochroni.
<laughs> Zabójczy kibel trzy.
O, słyszę dziwkę.
Witch.
Weź defibryl defibrylator.
Strzał do
Wziąłem defibrylator. Witch.
Wiecie, teraz ja tak sobie poleżę.
Standardowo.
<laughs> Ej, to jest tak.
Standard.
Dobra, padło. Cześć. Podniesie ktoś Madzie?
Tak.
No ja się podnoszę.
Już podchodzi, podchodzi, podnosi.
A, dziękuję. A kto ma apteczkę dla mnie?
Ja mam defibrylator. Defibrylator. Boże, jakie to trudne słowo.
Nie chcę.
Tylko no cześć.
Nie chcę.
Elektrokopajec.
Ja teraz pewnie chodzę i nogę zaciągam, nie?
Tak. No całkiem, całkiem...
Lubię się na to patrzeć.
Mam apteczkę, mam apteczkę do ciebie.
<laughs> Lubisz to.
Gdzie ty się...
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, Madzia?
Zdejmijcie to ze mnie.
Jest. <laughs> Po prostu się pchasz za bardzo.
Dziękuję.
Ależ proszę.
Ja się pcham, to oni się na mnie pchają.
Chodź, stój, stój, bo cię zabiją. Da, masz apteczkę. Jak się, jak się rzuca tą apteczkę? E? Czy mogę... Halo? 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 Krótkie cięcie w takim razie.
Dobra, wracamy po krótkim cięciu, bo tutaj jakieś problemy techniczne i lecimy dalej. W ogóle my tutaj o wykończeni, bo wszystko nas zabijało, mordowało i tak dalej, ale trudno.
Ale, ale...
Tak i nie było śmiesznie, ale what the fuck.
Kulawi, ale ciągle weseli.
<laughs> Prawie jak
Sam jesteś kulawy.
Tak powiedziała Magda, powłócząc nogą.
drużyna...
Tak.
<laughs> Piłkarska drużyna polska po treningu powiedziała: chłopacy szczęśliwi.
Ej, tam samochód przejechał.
I tak jesteśmy sprawniejsi niż oni.
No. Zmęczeni, ale szczęśliwi, tak.
Pamiętajcie, nic się nie stało.
Jest, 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 mam apteczkę. Nie, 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 nie.
No to...
Ej, mam super... Ej, co ja trzymam, bo u mnie to jest kilo.
Co ty? Nie, u ciebie to jest ten.
<laughs> Crowbar.
Yy...
O, świetnie.
Uwaga.
Okej, wizyta.
Włas? Nie włas, ten. Dobra, ja jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Cza- czarno to widzę, wam powiem. To nie był rasistowski
Aha.
Nie!
żarcik.
Wow!
Dlaczego znowu na mnie?
Poszło.
Vertez, dziękuję.
Spoko. To był Lechante.
Ale
<clears throat>
Madzia, nie biegnij tak sobie samopas, bo szczęśliwa, bo po apteczce.
Nie, jednak jest naprawdę.
Ale to, ale to ja zawsze tak biegam.
<laughs>
To prawda.
Bo
Wiecie, bo ja patrzę, którędy, gdzie tu, tu, tu dojść.
Potwierdzam.
ja na ten przykład mam osiem życia.
Ej, chodźcie, chodźcie do mnie tutaj. Chyba to musimy na dół. Chyba. Madzia przetestuje.
Jak zwykle ja.
Można?
<laughs> Virious się dołączył.
Dobra, jest jakieś
Virious, a
Ale do...
przejście.
pamiętasz, jak ja raz z mostu skakałam?
Tak, pamiętam.
No.
O, cztery życia.
Na samym początku odcinka.
O, amo.
O, emo.
Macie tam jakieś przejście?
Co mnie leje? Tak, a ty jeszcze na górze pewnie.
Halo?
Tak, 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 jest przejście.
A jak? Chodź. Chodź.
O, dobra. Ej, no. A, a.
Możesz skakać spokojnie. Przecież nie żartowali.
Pomyliłem cię z zombiakiem, Vertez, sorry.
Na taty i taty podobni, prawda?
Wiecie co?
Amunicja!
Ja mam jeden życia i trochę jakby się czołgam, więc poczekajcie na mnie, nie?
Wow!
Spoko.
Okej, teraz ja chociaż raz Chargera doświadczę dzisiaj.
Spoko.
Dziękuję.
E, a jak się tutaj umrze, to co się stanie?
To le leżysz?
Y, to cię zamykają w tojtojku.
<laughs>
Tak.
Tak.
Później cię stojki wyciągamy, jeśli tak faktycznie umrzesz.
No to zostało mi jeden życia.
Tak na śmierć.
Poczekajcie na mnie!
Nie ma lekko.
Serio mówię.
A, a dobra, oni na pewno nie żyją.
Rusz your ass, oj!
E, zabierzcie to!
What?
Dobra.
Poszedł.
Dzięki.
Okej, za Purposem jest ekipa.
Tak, korzystając z chwili wolnego czasu, chciałbym opowiedzieć historię gier komputerowych.
<laughs>
Okej.
Bo tak jakby...
Nie, no weź.
O, no świetnie!
Miłe.
Wracajcie tu!
Jezus Maria, co się dzieje?
Wow!
Wracajcie tu!
Oj, dobra, ale ty i tak
Jaka panika!
A, a, a.
już nie żyjesz na śmierć.
O Jesus, no to zajebiście, szedłem ci pomóc. Jak mogłeś mnie tak oszukać?
Spoko, pomogłem.
Spoko, mam pięć H P-ków, jest okej.
Dobra, a ja sobie oglądam w
Czuję się jak młody Bóg.
A my tu przyjdziemy dzisiaj, że tak zapytam?
takim razie gierkę Viriousa.
E, tak, damy radę.
Tyle?
E, dobra, to wyciągajcie mnie z tojtojka.
I uwaga. Ej, Devil zombie biegnie. Dobra, już cześć, nara. Ej, cwany był.
Czekajcie, chodźcie na obiad.
Ja biegnę za kulawą Magdą.
Motyka.
Odczep się!
A ja oglądam sobie kulawą Magdę, bo nie żyje.
Znaczy biegnę. <laughs>
Mam cię rozbroić jak zwykle?
To ktoś chce strzelbę?
Nie.
Purpose. <laughs>
Tak, ja chętnie.
A kogo w ogóle widzisz, Purpose?
Ciebie.
Mnie? A dlaczego mnie?
Tak. Dobrze, już widzę Verteza. Jak cię to krępuje.
Aha, ci będzie... Spoko. Nie no, jak chcesz, to sobie patrz.
Ej, dobra, jestem na pace, jedziemy?
Na pace.
Eki- ekipa z białego jeepa.
<laughs> A nie dzika. <laughs>
Nie, serio, tu się da jakoś odżyć?
O, da się.
Uratuj ocalały.
O, właśnie!
O, widzimy cię, widzimy cię.
Właśnie, ocalałeś. Bo nie straszyć mnie!
Kurna!
Purpose nadciągamy.
Boże, biedny, jak się dobija, wypuśćcie mnie z tej tojki.
Wypuśćcie mnie, tu nie ma papieru!
<laughs> O!
Masz, wypuszczę ciebie, chodź.
Pięknie. Co prawda broń... O, jaki przyjemniaczek. Mmm, tasty.
A, słuchajcie, gdzie tutaj jest ten safety house? Patrzcie, uprawa morychy.
Wow. Znaczy, bazyli.
Ty, my...
Ty, ale to jest... Nie, to nie jest Marycha.
<laughs> My takich nie mieliśmy.
Uuu, yeah.
Let's rock.
<laughs> Gdzie lecimy?
Check, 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 check this out.
Właśnie nie wiem, szukam przejścia. Dlaczego wy zawsze chodzicie za mną?
No bo ty wyrywasz się tak naprzód, no
Bo, dokładnie.
To co, że ja się wyrywam, bo ja szukam.
to wiesz.
Ściągasz na siebie, wiesz, pierwszy atak i wtedy można bezpiecznie wyjść.
No, no w sumie tak.
<laughs>
Znaczy, znaczy ufamy w twoje zdolności.
Stąd przyszliśmy, okej.
Żywa tarcza po prostu, no. Co tu dużo mówić.
No co?
Dobra, to może ja będę...
Uważaj, w niektórych samochodach włącza się alarm, uważajcie.
A to Virious lubi to włączać.
<clears throat> Przepraszam bardzo.
O! To teraz możemy rozmawiać.
<laughs>
Wow, automat.
Tak jest.
Tak, fajnie jest znaleźć lepszą broń, mając trzy hapeki, ale okej.
Ej, uwaga, mamy hordę na plecach.
No to może puśćcie mnie... O, na pleckach. O, ale miło.
Czekajcie, ja im rzucę o bombę.
Virious, uciekaj!
Kurna, już leżę.
Virious, dlaczego ty znowu nie żyjesz?
Znowu?
Bo lubi.
No w sumie.
Bye bomb, motherfucker.
Tak, jeszcze moja bomba na ciebie zadziałała, nie?
Ej, widzę boomera. Już nie widzę.
Strasznie słaba ta broń jest, ja rozumiem.
Wiecie co, tak poniekąd mnie leją.
Ej, wow!
Nie ma sprawy.
O, super.
Okej.
<laughs> Virious, wstawaj. Chrońcie mnie.
No ja mam wrażenie, że ja tu byłam.
Chrońcie mnie, bo tam leci horda!
Wy mnie brońcie, bo ja umrę, bo ja się wpakowałam w hordę.
<laughs> Aha.
Jezus Maria.
Dobra, ja nie żyję tak poniekąd.
No bo gdzieś ty poleciała w ogóle.
No, no.
Na parking.
Na pałę poleciałaś.
Jaki gangbang, rany boskie.
<laughs>
A.
Dobra, że tak powiem, hordę zwołałem trochę dalej, bo tam im rzuciłem smroda małego.
Coś się wyrabia.
A to dobra, ten się tam bawił.
I pobiegłeś też tam.
<laughs> Haca.
Na kozaka.
Czemu ja mam wrażenie, że my się kręcimy w kółko?
Właśnie?
Bo to jest takie wrażenie.
Aha.
Są zombie, jest zabawa.
Aha, ale tylko wrażenie.
Hmm.
Pu, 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 pu.
Znaczy Magda, ty nie chodzisz w kółko, ty kulejesz, umówmy się.
<laughs>
Odczep się, bo cię rozbroję, mówię ci.
Powłóczysz.
Ale fa- fajnie ciągniesz tą nogę.
<laughs>
Dobrze nogą.
Ojej.
To takie...
Jest safe house, jeju, jaka jestem szczęśliwa.
W pewnym sensie to takie...
Uuu.
Takie urocze.
Poważnie?
Tak.
No zobacz.
Wchodzić, wchodzić ekipa.
O, apteczki.
A gdzie ostatni? Jak zwykle.
Już czołgam się, czołgam się. Wow.
No, to teraz spadł.
Apteczki.
O, ktoś zamknął.
<laughs> O.
Tak! Jest! <laughs> Jestem! Ale
Shit,
Brawo.
patrzcie, jaka niewielka różnica w ogóle.
wygrał! Nie wierzę! O dwa punkty!
Tak, bo jakby ktoś pytał, to Purpose i Virious konkurują, kto ma najmniej punktów.
<laughs>
Vertez wygrał w, w, jako łowca Witch z Madzią?
Ale tutaj jestem na drugim miejscu.
Aż nie wierzę.
No, widzisz? Bo on widział kurczaka, wiesz?
Co się stało?
Aha.
<laughs> Tutaj znowu jestem ostatni.
No.
Tak jest!
Cholera, nie. Jeszcze wyjdzie, że umiem grać. No kurna.
<laughs> Będziesz, będziesz miał niechlubny tytuł nie najgorszego.
Tak będzie. O! Patrzcie, jak was ograłem.
<laughs>
<laughs>
Dobrze, apteczka, ja się leczę.
Zajebiście, ja oczywiście na loadingu.
No, to ty, ty zwykle ostatni.
<laughs> Standard, po prostu standard.
Ej, się jeszcze ładuje, dobrze. Dobra jest.
O, patrz, Virious, nasze napisy na ścianach. Będzie co czytać. Co to jest?
Tak?
Ammo. Dobra, nie chcę nic więcej. Samara went ahead to the radio station to broadcast for head.
Wirus się jeszcze ładuje u mnie.
Ja się jeszcze ładuję.
No, a i wszyscy mu apteczki zabrali, ja najbardziej potrzebuję.
No to ja go zaraz uleczę tutaj.
Niech go ktoś obmaca.
Nick, tak? Dobrze mówię?
Tak, tak, tak.
Leczenie towarzysza.
Weź ja to widzę.
Boże, ale jak to wygląda w ogóle.
Jo, jak go ładnie po główce macasz. Oj, pomacałeś tam, gdzie nie trzeba.
No.
Dobra, to ja idę stąd.
Oj, oj, oj.
Okej, to chyba dobrze, że mam wczytywanie i nie widzę, co tam się dzieje.
Wirus, ale... <laughs> Zobaczysz na naszym nagraniu.
Wiem,
Taki
O Boże.
Madzia, gdzie, gdzie patrzyłaś,
nieświadomy.
Czekaj, tylko
ale zombiak stoi.
Ja idę robić pranie.
spodnie ubiorę.
Patrzcie, szejka mamy i, i
Ej, wait.
Pranie? Co żeście mi robili, że pranie trzeba robić?
chlora. Może
Koniec.
Oj, Virious, nie interesuj się, bo jeszcze źle będziesz spał.
weźcie, wy mnie nie straszcie, bo was leję wtedy.
Bo nie będę spał.
Chociaż w sumie.
Purpose, jaki ty nagle wyrywny do przodu.
No
O, słyszę dzika.
Co tutaj?
kurna.
A to dla ciebie, Virious.
W końcu jestem najbardziej doświadczony w, Left, w Left four Dead dwa, nie?
Dwa.
Ej, uwaga!
O. Virious leży znowu.
Virious, po co się jej czepiłeś?
Man down.
Będę ostatni.
Ja nie wiem, po co ty się jej czepiłeś.
<laughs>
Ktoś mu pomoże, czy ja?
Nie. Nie, niech on zostanie.
<laughs>
<laughs> Za karę.
No dzięki.
Leż.
E, mamy drzwi popsute.
O, tak jest. Patrzcie, co znalazłem.
Co?
A to jest fajna zabawka. Otwórz te drzwi tą piłą.
No.
Otwieraj!
Oj, oj. Co mnie... Ej!
Proszę.
Wirus się ocala, dziękuję. No nie da rady.
Otwierasz te drzwi, czy nie?
No właśnie. Aha, mam je rozwalić?
Otwórz te drzwi, wodę. A, tędy mamy przejść.
Hmm?
Ej, po dechach, po dechach, panowie i panie.
No.
A.
A ile tu pań mamy, że mówisz w liczbie mnogiej? A no tak, Virious się przecież deklarował.
No dokładnie, no tak. Na początku.
O, widzicie.
A wiecie co?
No dobra.
Przejdziemy chyba ten podrozdział i trzeba będzie kończyć. Gdzie znowu z tym jęzorem?
Vertez zabija Smoker.
Bo niby y, mapa była na dwadzieścia minut, tak Vertez?
<clears throat> Nie wiem, ja sobie to wymyśliłem.
<laughs> Aha!
Idź, bo cię kopnę.
<laughs> Teksańska masakra piłą motorową.
Może bo paliwo się w niej kończy, wiesz?
<laughs> Co? O, świetnie. Może mi ktoś uratować dupę?
Rany boskie, co się wyrabia? Splitter!
Wow.
Pasik!
Ej.
Jadzik.
Kurna, cztery hapeki. Czuję się po prostu jak młody Bóg.
No nie strzelajcie do mnie, co?
Ej, no weź, bo, bo jak tak, taka czarna postać czasem chodzi.
Ej, stój w miejscu, Purpose! Lepiej będzie celować, no.
Ej, Purpose, skoro jesteś czarnym charakterem, który jest po dobrej stronie, to co się dziwisz?
Tak.
Jesteś czarnym charakterem, który jest czarny.
Czarno to widzę po prostu.
Ej, bardziej... Jak tam?
Przecież ja upadki nie czuję.
Dlaczego wy zostaliście?
Jak tu zejść?
No tak po drabince w dół. Odkryć.
<laughs> W ten sposób, Vertez.
No właśnie tak.
<laughs> Fuck.
Okej, ja puszczam czarnego z piłą.
No
No dzięki. Nie!
sorry!
Wiesz co? Zostań tam. Zostań.
Nie no, zajebiście po prostu.
Sorry!
Jak byście to zrobili?
Pieprzył mi piłą, a teraz udaje, że jest przyjacielem i mnie leczy.
Jeden z...
No nie.
Jak byście to zrobili?
Nie wiem.
O, teraz mnie mógłby... No nie, nie żartujcie sobie nawet ze mnie.
Co się dzieje w ogóle? Ja bardzo.
Dobra, Purpose nie żyje na śmierć po raz kolejny. Ja mam patelnię
No
Telepory.
i to brudną.
mistrz tej gry, tak?
Vertez do mycia garów.
Purpose M C.
Ja sobie telewizję oglądam.
Mistrz ceremonii.
Nie, nie, nie!
Tak.
Co jest?
Ja mam baseballa, bójcie się.
Halo, halo, wszyscy się dalej słyszycie? Tylko mnie rozłączyło?
Tak, tylko ciebie.
Tak.
O Boże, co tu się dzieje?
E, tak.
No, no dialog.
Który chce apteczkę? Wzięłam komuś apteczkę, kto chce.
E, no ja mam osiemnaście H P-ków i mi ciągle spada.
Yy, mi by się
No to chodź do...
Gdzie wy poszliście na górę?
przydała.
Czy gdzie?
Tak.
Ale do domku, czy
Tak.
Tak, do
minęliście...
Tak.
domku. Po,
Na drabinkę
Dobra.
po schodach tam drabinką.
wskakuj. Dobra.
Czekaj, idę po ciebie.
Tak. No już nas widzi.
Jestem z Vertezem. Duchem.
O, dobra, dobra, dobra jest.
Okej.
Vertez, jaki ty do siebie niepodobny?
O, widzisz, od razu się znalazłeś.
Ratuję ocalały.
O, ja tam jestem. W kiblu.
No.
No, kto mi drzwi zamknął?
Uwaga, uwaga, uwaga! A, siema, stary.
Wypuść mnie ktoś z kibla.
No idę już do kibla, cicho bądź.
Siedź ojca, nie gadaj.
A to jest apteczka, apteczka?
Czekaj, bo mnie leją tutaj barbarzyńce je.
Widzę.
Oj, Virious.
No właśnie.
Byłaś.
Specjalnie przebiegnę z zombiakami do ciebie. <laughs>
Dziękuję. Ła!
Jest saperka, jakby ktoś chciał.
Znaczy ja, ja wolałbym apteczkę jednak, mimo wszystko.
O, jest samo, jest samo. No to chodź, to ci dam. Gdzie ty jesteś?
<laughs>
Jestem za tobą.
Wow.
O tak.
Chodź ci pomacam.
Wow, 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 wow.
Rany boskie.
Wiszę, wiszę. Cofnijcie się.
Oj, ale
Halo!
Rany boskie, Magda, po
Boże, dlaczego
Halo!
prostu...
on wiecznie nie żyje?
nie widać.
No bo mi nikt nie pomaga!
<laughs> Jak na szafie dynda.
No, pierwszy raz widzę, żeby...
<laughs> Że co, że jestem czarny, to już można mnie zostawić?
Jeszcze czarny wiszący na szafie. Co to jest? Czarny i wisi na szafie.
<laughs> Purpose.
Purpose. No, to już mam opis filmu przynajmniej.
Chodźcie, bo ja się boję.
Czyżby Charger?
Smoker?
Peter, Smoker.
Boomer?
<clears throat>
Chyba wszystko tutaj siedzi po prostu.
Jeszcze ten masturbator słyszałam gdzieś jest.
Weszliśmy do czarnej strefy. <laughs>
Czuję się jak w domu.
Aż by się chciała powiedzieć prawie, że Black Friday.
No, w sumie jak nie patrzeć, to u ciebie taka trochę czarna strefa. strefa. Żyg, żyg, żyg. Nie żyje, żyg.
Dobra, ale nie strzelaj we mnie jeszcze bardziej, bo i tak mam dwadzieścia życia.
Dobra.
I spada.
Może tutaj gdzieś, o, tu jest ktoś, to może tu przyjdziemy.
A co to jest w ogóle to, co mam w rękach takie...
Mówisz, Magda, że jeszcze jest szansa uratowania naszego już i tak nadszarpniętego honoru?
Nie, tu nie. Mm, naszego? Ale naszego, że twojego i mojego, czy naszej drużyny cał- w całości?
Znaczy chyba...
Naszej drużyny całej, no.
No oczywiście, że jest.
E...
Bardziej chyba chodziło o, o, o mój i, i, i wirusa.
No idźcie, idźcie.
Nie, no wy tutaj nas ładnie bronicie przecież, no co, co wy...
Dokładnie, zajebiście.
Czekajcie, bo to znowu na mnie będzie skakało. O, dzięki Bogu na Viriousa.
Nie, na mnie. Przejąłem go. Chciał cię
Ale
Jak
pocałować, ale
milusia.
ma ktoś jakąś rurą bombę, jakieś cokolwiek?
wyskoczyłem na po drodze.
No ja tam coś rzuciłem.
<laughs> Okej.
Fajnie.
<laughs> Palcie się.
Słoń. Dobra.
Dobra.
O, ja
<clears throat>
A ma ktoś jakąś apteczkę?
to wezmę. Tak, Vertez.
Ja nie, nie mam.
O, Vertez ma apteczkę.
Co ja?
No i niech ciebie...
Vertez!
Jaką apteczkę?
Niech ciebie leczy
<laughs>
<laughs> Chodź no tutaj do mnie.
jak coś.
No czekaj, stój, stój, stój.
O, ja mam apteczkę.
Stój, stój, stój. No, no patrz.
Tutaj jest, no.
Uwaga, bo słyszę hordę.
Boże, coś ty zrobił przede mną.
Ja pomacam cię.
No dobra, no spokojnie, no dzięki.
A niech mnie ktoś popilnuje, to ja się sama pomacam.
Dobra, jestem.
Dobra, jestem, pilnuję cię.
O, dobra.
<laughs> Dwóch najlepszych graczy cię pilnuje. Czy czujesz się bezpieczna?
<laughs> Dokładnie. Możesz czuć się bezpieczna. Jak coś, to zginiemy szybciej niż ty.
Dobra, super, cieszę się niemiłosiernie.
Oj, oj, mikrofon mi coś.
Mamy sklep, mamy sklep, chodźcie.
Pięknie. O, jaka miła pani mnie goni. Jest sklep.
Mnie też.
<clears throat> Czekajcie, bo mi mikrofon pierdzi.
Nic nie pierdzi. My nie słyszymy.
To nie mikrofon.
Co, jeszcze go nie naprawiłeś?
Co?
Jeszcze go nie naprawiłeś?
Nie, nie, nie wchodzą mi w reflinki.
Kup mu te espumisa, nie będzie pierdział.
Espumisa.
Dobra, chyba jest spoko, tu, w sensie.
Znacie, stary, jak, jak świat
Czekajcie.
Ja widziałem, że jak oddam apteczkę, coś się przesra.
<laughs>
do, dowcip na tego na, na wykładzie? Czy pa, pa, panie profesorze...
Żyg, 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 żyg.
Wow.
Panie profesorze, może stoperan? Dlaczego? Bo chyba pana posrało z tym egzaminem.
Jest safety house!
Coś było.
Wow.
Czekajcie. Kuternoguję do was.
Uhuhu, tu, tu była kaszanka.
No. Vertez, będę od ciebie szybciej. Mig, mig.
Tu nie ma safety house.
Mig, mig.
<laughs> Jak wy słodko kulejecie obaj.
Nie, pierdzi. Nie, nie piść.
E.
Chyba musimy kończyć.
E, a czego ja nie mogę zamknąć tego, panowie?
No właśnie, dobre pytanie.
No bo to chyba nie jest safety house.
To nie jest safety house.
To jest trefny safety house.
No ja zaraz ten mikrofon zadupcę.
Dobra, to może skończmy i następny odcinek za...
Ej, znaczy zróbmy pauzę może, co? Na chwilkę.
No, to co, chcielibyśmy się pożegnać, bo znaleźliśmy grilla i stwierdziliśmy, że, że, że mamy w nosie Left four Deada, idziemy sobie imprezować.
Tak, będzie impreza. Będzie kaszanka.
Dokładnie, posiedzieć przy grillu, no dokładnie.
No a macie tutaj o ile świeżego mięsa.
Będzie kaszanka, kiełbasa.
A wy
O kurna!
Ja pierniczę! No to jest to mięso na grilla.
Przybiegło.
Co, nie?
Czego te drzwi się nie zamykają?
No dobra, to dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. I trzymajcie się, cześć!
Trzymajcie się, cześć.
Pa, pa.
Jeżeli wam się spodobało, nie zapomnijcie też dodać filmu do ulubionych i udostępnić na Facebooku.
Mój kot też was żegna. <laughs> Na razie, hej!
Pa, pa.
Na razie, cześć, hej! Pa, pa!